Siemanko, siemanko, dostaliśmy w końcu jakąś darmową ewolucję i całkiem, całkiem fajną. Nazywa się ona Perspektywiczny Napastnik TOTY i do rozegrania mamy tutaj tylko 10 spotkań, także szybciutko się ją robi. Jeżeli chodzi o boosty, jakie dostajemy w tej ewolucji, to przede wszystkim boosty do strzelania główkami, bo taki jest też styl gry, jaki dostajemy, czyli styl gry plus potężne główki. W dodatku zwiększamy celność główek, skoczność zawodnika, no i oczywiście inne statystyki potrzebne do strzelania, nie tylko główkami. Dlatego wcale nie powiedziane jest, że tutaj trzeba samych wysokich zawodników ewoluować w tej opcji. Można też dać jakimś niższym, wcale z tych główek nie strzelać, aczkolwiek spotkałem się z tyloma przypadkami, że jakiś Garrincha mi strzelił z główki bramkę, dlatego nie ma co wykluczać nawet tych niższych zawodników. Sam Kerr ma też opcję właśnie strzały z główki, tak więc wcale nie jest powiedziane, że trzeba tutaj samych wielkoludów dawać właśnie do tej ewolucji. No jak zwykle znalazłem 10 kart, które najlepiej się do tego nadają, plus jeden Polak oczywiście też się znalazł na liście, także zapraszam do oglądania, ale zanim to oczywiście szybkie słowo od sponsora naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do EA FC 24 w szybki i bezpieczny sposób, u7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już 10 minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać 6% zniżki. Link w opisie. A więc zaczniemy sobie spokojnie od Diogo Joty z Liverpoolu oczywiście. Tutaj po upgrade'zie ma 87 tempa, 88 strzelania, 88 dribbling, 82 fizyczność i gwiazdki 4 na 5, tak jak na bazowej karcie. Dlatego bardzo fajnie wygląda, jeżeli macie skład z ligi angielskiej bądź jesteście fanami Liverpoolu, to jak najbardziej Diogo Jota, wystarczy jego złota karta i już macie naprawdę solidnego grajka. Pozostajemy w lidze angielskiej, ale tym razem w tej kobiecej. Tu jest Lina Hartig, która po upgrade'zie ma 90 tempa, 91 strzelania, 82 podań, 88 dribbling, 88 fizyczność i defensywa 60, także ona też potrafi coś tam w obronie powalczyć. Może grać jako napastniczka, bądź lewoskrzydłowa, bądź lewo na lewej pomocy. No i naprawdę wygląda fajnie. 4 na 4, jeżeli chodzi o gwiazdki. Co dziwne, wysoka pracowitość w obronie, także <laughs> raczej będzie się częściej cofała do obrony niż atakowała. Oczywiście można to kontrolować za pomocą przycisku R1 i też ją wysyłać bardziej do przodu. No i tu chyba największa gwiazda właśnie z tej ewolucji, Aubameyang, tutaj zawodnik, który dostał niedawno kartę radioaktywną, aczkolwiek ta karta, którą upgrade'ujemy z jego informa, wygląda jeszcze lepiej. 93 tempa, 92 strzelania, 86 dribbling, 75 fizyczność, gwiazdki 4 na 4. Naprawdę, Aubameyang, świetny, świetny zawodnik, jeżeli pasuje wam do składu, to warto go wziąć pod uwagę. Kolejny zawodnik, do którego wykorzystać musimy jego informa, czyli Adam Armstrong. Tutaj zawodnik jest z Southampton. Po upgrade'zie ma 94 tempa, 90 strzelania, 86 dribbling, 84 fizyczność, gwiazdki 3 na 4, także może tutaj z tymi Sztuczkami sobie nie zaszalejemy, aczkolwiek nie każdy używa sztuczek aż tak dużo. No i tutaj statystyki strzelania są na tyle duże, że nawet 4 gwiazdki słabszej nogi powinny robić robotę. Ollie Watkins, tutaj zawodnik z Aston Villa. Tutaj musimy wykorzystać jego jeszcze dwie ewolucje, czyli założycielską i trening słabszej nogi i wtedy ma 94 tempa, 91 strzelania, 88 dribbling, 85 fizyczność i gwiazdki 4 na 5. Także już naprawdę solidny zawodnik z Premier League. Kolejny zawodnik z Premier League, czyli Nicolas Jackson. Również wykorzystujemy tego Informa 8-4 i po upgrade'zie ma 90 tempa, 92 strzelania, 87 dribbling, 83 fizyczność, gwiazdki co prawda tylko 3 na 3, ale naprawdę statystyki bazowe wyglądają bardzo, bardzo dobrze. Mamy też zawodnika z MLS, Teemu Pukki. Tutaj do wykorzystania potrzebna jest jego karta radioaktywna i po upgrade'zie ma 91 strzelania, 91 tempa, 88 dribbling, 85 fizyczność, gwiazdki 3 na 4 i wysoka, wysoka pracowitość. To też jest fajne, ponieważ będzie się częściej też angażował w odbiór piłki. Tutaj kolejna, kolejna perełka, czyli Georginio Rutter, zawodnik z Leeds United. Tutaj po upgrade'zie ma 92 tempa, 92 strzelania, 89 dribbling, 84 fizyczność, gwiazdki 4 na 5. Naprawdę, naprawdę solidna karta. Co prawda zlinkować będzie go troszeczkę ciężej, jeżeli chodzi o ligę, ale narodowość Francja, myślę, że pod tym względem nie powinno być problemu. I teraz mam najgorzej, słuchajcie, Jordyn Huitema. Tak się chyba ją wymawia. Tutaj po upgrade'zie ma 93 tempa, 91 strzelania, 88 dribbling, 85 fizyczność, gwiazdki 4 na 3. Mam nadzieję, że mnie nie zbanują za to, że powiedziałem na głos jej <laughs> nazwisko. Jedyny minus to to, że trzeba było zrobić SBC właśnie, gdy była dostępna, więc jeśli zrobiliście to SBC, to teraz możecie je upgrade'ować. I na koniec polska perełka, czyli Nikola Karczewska. Do jej upgrade'u potrzebujemy również trzy inne ewolucje, czyli dwie ewolucje założycielskie i trening słabszej nogi. I na koniec ma 85 tempa, 92 strzelania, 88 dribbling, 84 fizyczność, 4 na 4 jeśli chodzi o gwiazdki. Naprawdę wygląda solidnie, jeżeli składacie sobie skład właśnie z polskich zawodników bądź zawodniczek, to Karczewska myślę, że jest warta zachodu. I to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Czekamy na kolejne ewolucje. Na dziś to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.